Dzień dobry, dzisiaj w ten niedzielny poranek spędziliśmy go poszukując kolejnych egzemplarzy do naszego muzeum, które, jakby to powiedzieć, potrzebują swojego drugiego życia. No, dziś jest to tylko jeden malutki radiomagnetofon z lat osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć Philips D osiemdziesiąt jeden trzydzieści cztery. Nie jest to nic wielkiego ani technologicznie mocno zaawansowanego, ale wyglądał bardzo samotny, stojąc, jak widać, zakurzony. I mimo że posiadam już dwa tego typu egzemplarze, postanowiliśmy też darować mu życie i wziąć go ze sobą. Tak jak zawsze jest jeszcze nieczyszczony, niesprawdzony. Będziemy go zaraz y, odpalać. Do tego potrzebujemy, jak zawsze, odrobinę prądu, kabelek i zobaczymy, czy w nim jeszcze tętni życie. O! Antena lekko uszkodzona, ale radio widać, że działa. Co prawda skala, ze względu na to, że był pewnie przechowywany w wilgotnych warunkach, się odkleiła, ale radio jest sprawne. Nawet dwa kanały chodzą. Działa. Zobaczymy teraz magnetofon. O, kieszeń się nie otwiera. Coś z nią jest nie tak. O, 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 o. O, niespodzianka. Ktoś majstrował, pewnie domyślam się, że zacięła mu się kaseta i aby ją wyciągnąć, no cóż, połamał.
Ale spróbujemy go odpalić. Przewijanie działa. Play również działa. Sprawdzimy, czy na kasecie coś się odezwie. Nie będziemy pakować już tej uszkodzonej kieszeni, tylko spróbujemy włożyć to jakby bez niej. O! Działa. Gra. Sprzęt, mimo złych warunków przechowywania, na co wskazuje jego stan, jest technicznie o dziwo sprawny. Ciekawostką tego modelu w ogóle Philipsa jest to, że bardzo często głowice kasujące pękały. W wielu sztukach musieliśmy je wymieniać, gdyż były pęknięte. Ale w tym, mimo że widać nie był przechowywany <laughs> sterylnie, jest ona cała. No cóż, będziemy go ładnie czyścić. Postaramy się go doprowadzić do wyglądu jak najlepszego, gdyż widać, że napisy nie są uszkodzone. Popękany z przodu również nigdzie nie jest. Zasłużył sobie na to, żeby odzyskać swoje życie. No szkoda, niestety nie sprawdziliśmy tego, że ta kieszeń jest wyłamana. Wiadomo, że jeżeli się go postawi na półeczkę, włoży ładną kasetę do środka, to nikomu to w niczym przeszkadzać nie będzie. Jak już mówiłem, mamy już dwie całkowicie sprawne sztuki, więc yy, ta może trafić jako obiekt nieużywany na półkę muzealną, co go na pewno też spotka. Yy, Cieszę się, że antena nie jest złamana, jest co prawdzie, co prawda wygięta, yy, luźna trochę, ale nie jest połamana, więc jest to jakiś sukces też, gdyż zawsze z tymi połamanymi antenami jest problem, bo ciężko dostać oryginalne. Więc tutaj jest ona tylko zgięta, na pewno ją się uda wyprostować i zamknąć, żeby wyglądał w miarę oryginalnie.
No cóż, nie ma za dużo wiadomości na jego temat, co opowiadać, bo jest to sprzęt raczej skromny. Połowa lat osiemdziesiątych. Dla mnie osobiście jest on związany z pewną historią, gdyż w tamtych latach był to bardzo, bardzo piękny sprzęt i był marzeniem każdego młodego chłopaka posiadanie tego sprzętu. Więc mam do niego, do tego modelu konkretny sentyment, można by nawet to tak powiedzieć. I dlatego będziemy przywracać mu nowe życie. Za chwilę zobaczą Państwo, jak będzie ten sprzęt wyglądał po czyszczeniu i po doprowadzeniu go do najlepszego stanu, na jaki można, jaki będzie można osiągnąć. Witamy ponownie. Yy, nasz sprzęt dostał odrobinkę blasku. Dostał ładną kasetę do środka, przez co będzie ładnie wyglądał, a nie trzeba, yy, że tak powiem, otwierać tej niestety wypadającej kieszeni, która tutaj się zawiesza, a sprzęt gra bardzo ładnie. Ale obroty ma zbyt niskie, co słychać, że piosenka leci ciut za wolno, więc trzeba byłoby go rozebrać. I albo jest tu wina paska, który już jest na pewno bardzo, bardzo stary, albo samych obrotów, które się rozregulowały przez lata. Można byłoby mu przyspieszyć. Ale nie jest to konieczne, bo jako obiekt muzealny będzie wyglądał bardzo ładnie. Antena nie jest oryginalna, co widać tutaj na naszym egzemplarzu, który już posiadamy. Wyglądała tak. No niestety ta jest tutaj już przez kogoś dorobiona. No jest wyłamany też haczyk z tyłu, przez co nie chce się tak ładnie trzymać jak ta tutaj. Najprawdopodobniej często był słuchany w trakcie malowania, gdyż miał bardzo wiele takich kropek białych po farbie, więc służył komuś gdzieś przy jakichś remontach mieszkań lub domów. Kieszeń otwierała się tutaj bardzo powoli, bardzo powoli, co było w tamtych latach fascynujące. Nie było to tak jak w tych naszych grundikach, czy powiedzmy kasprzakach, gdzie kieszeń sprężynowała bardzo mocno, tutaj otwierała się wolniej. Było to takie bardzo ładne w, tamtych, w tamtym okresie. Tak wygląda tutaj, dla odmiany pokazałbym, głowica kasująca.
które właśnie pękały. Tutaj nie widać może tego pęknięcia zbyt dobrze. W każdym razie we wszystkich naszych modelach musiała ona zostać wymieniona, gdyż pewnego dnia po prostu nie szło włożyć kasety, gdyż jeden z tych elementów sprężynująco odbijał i sterczał w takiej dziwnej pozycji, że nie szło kasety już wówczas włożyć. Przez co sprawdziliśmy wszystkie egzemplarze Philipsów i okazało się, że wszystkie cztery miały tą samą usterkę. Nie wiadomo dlaczego. Choć były przechowywane w warunkach pokojowych, więc nie może być to związane z temperaturą. Zaprezentuję może jeszcze króciutko model bliźniaczy tego, tylko że na dwie kieszenie. Również bardzo ładny Philips. Jest to model D osiemdziesiąt trzy trzydzieści cztery. Nie różni się, nie różni się praktycznie niczym, z wyjątkiem tego, że posiada dwie kieszenie, a tak technicznie zakresy fal, jak również potencjometry umieszczone w tych samych miejscach. Jest to bardzo podobny sprzęt. Tutaj z boku ma mocowanie do paska. Był taki szeroki niebieski pasek z napisem tandem. Oryginalnie niestety tego nie posiadamy. Szukamy cały czas tego paska, gdyż większość ludzi posiadających te magnetofony w tamtych latach wypinały go, bo po prostu przeszkadzał, a do noszenia jako tako mało kto je, korzystał z nich, żeby je nosić na ramieniu. Więc mamy dwa lub trzy te egzemplarze również, ale żaden nie posiada tego paska. Gdyby gdzieś okazało się, że u kogoś z Państwa gdzieś ten pasek może leży przypadkiem, nawet bez <laughs> magnetofonu, jesteśmy, bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdyby można go było otrzymać lub zakupić, gdyż byłby to wtedy sprzęt kompletny. Dobrze, także na temat naszego dzisiejszego znaleziska byłoby to chyba już na tyle. Kaseta jest, sprzęt wyczyszczony, gra, a więc będzie go można postawić na półeczkę obok innych i niech cieszy oczy. Dziękujemy bardzo serdecznie i zapraszamy do naszych kolejnych odcinków sprzętów znalezionych.